Bracia i siostry, chciałbym w tym momencie odczytać dość znaczny, znaczny fragment testamentu księdza Krzysztofa, który spisany został. W imię Trójcy Przenajświętszej, wiedząc, że dni każdego człowieka są policzone i zawsze należy być gotowym, by stanąć na wezwanie Najwyższego Pana, postanawiam szczerze, rozważnie i bez przymusu wyrazić niniejszym pismem moją ostatnią wolę. Bogu Najwyższemu niech będą dzięki za dar życia i powołania do stanu kapłańskiego. Moim szczęściem była służba Bogu i ludziom w posłudze Słowa Bożego i sprawowaniu sakramentów świętych dla uświęcenia własnego i braci. Mimo swych niedoskonałości starałem się, jak potrafiłem i umiałem, przyczyniać się do wzrostu chwały Bożej. Ufam, że Bóg w swoim wielkim miłosierdziu okaże mi łaskę. Rodzicom, Stefanowi i Stanisławie, dziękuję za przyjęcie od Boga daru mego życia i troskliwe pielęgnowanie tego daru. Dziękuję za dobre wychowanie, wykształcenie i dobry przykład życia religijnego. Dziękuję za wymodlenie mi daru powołania kapłańskiego. Najbliższej rodzinie, przyjaciołom, znajomym, a zwłaszcza parafianom, pragnę serdecznie podziękować za okazywaną mi pomoc, zrozumienie i współpracę. Przepraszam za wszystko, czym mogłem zawinić wobec Boga i bliźnich. Przepraszam i proszę o wybaczenie. Współbraci w kapłaństwie, proszę o mszę świętą, a przyjaciół o modlitwę. Do zobaczenia w niebie.